Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o małym gadżecie od firmy Tronsmart. Jest to głośnik mirtune S sto. W pudełeczku raczej nic fascynującego oprócz samego głośnika nie znajdziemy, to znaczy znajdziemy pewnie sobie instrukcję i kabelek, tak jak to po prostu bywa. Zobaczcie, to jest taki sprzęt, jest dosyć ciężki, waży chyba ponad kilogram. Także to już jest poważny sprzęt, to już może być denerwujące dla innych, jak puścicie tą nutę na tym głośniku. Tutaj szybko zobaczcie sobie kabelek U S B C, omówimy sobie tutaj specyfikację bardzo szybko, instrukcja, kabelek, wszystko jest, co potrzebujemy i będziemy go też porównywać z tym J B L-em Go trzy. Wiem, że powinienem go porównać z tym J B L-em większym w tej samej kategorii jakby wagowej. Niestety nie położyłem rąk na nim, więc będziemy musieli zrobić to w, tym, w ten sposób. Ten kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych aktualnie. Ten kosztuje w promocji niecałe trzy stówki. Dlatego będziemy musieli tutaj przymknąć oko troszeczkę na te różnice, bo możemy w cenie tego kupić dwa małe, a J B L, który jest w tej kategorii wagowej, kosztuje dwa razy więcej, czyli prawie sześć stówek. Także to musimy, na to musimy brać poprawkę. Zanim przejdziemy do testów, musimy sobie tutaj obejrzeć troszeczkę. Mamy głośność, pauzę. Equalizer jest wbudowany, który możemy, yy, możemy zmieniać sobie jakby barwę tego dźwięku, Bluetooth, yy, przycisk zasilania i ten equalizer możemy też zmieniać w aplikacji, którą sobie zainstalujemy, pobierzemy od Tronsmarta. Mamy tutaj piękny, chowany uchwycik gumowy, bardzo ładny. Z tyłu za to mamy chowaną taką, taki port, który jest dosyć mocną gumą. Mamy port U S B standardowy, U S B C oraz wejście A U X, no i też port kart microSD, jeżeli chcemy puszczać sobie muzykę na przykład z U S B K, z karty lub po prostu przez A U X. I tutaj tą gumą zamykamy sobie to i dzięki temu ten głośnik ma wodoszczelność kategorii I P X siedem. To znaczy, że może wpaść do wody do metra głębokości i przez trzydzieści minut nie powinno mu się nic stać, ale wiecie, jak to jest z elektroniką, ja bym nie ryzykował. Konstrukcja tego głośnika jest taka, że mamy jeden duży subwoofer po środku, <laughs> znaczy jeden duży subwoofer to jest mocno powiedziane, jeden większy głośnik po środku i dwa małe po bokach i to są wysokotonowe głośniki. Tutaj mamy po prostu takie membrany, dzięki którym sprawia ten głośnik, że barwa jest taka głęboka. Mamy jakby ten jad w tym głośniku i brzmi to naprawdę nieźle. Włączymy sobie go.
Mamy tu Bluetooth pięć kropka trzy, czyli to jest ten nowszy. Producent deklaruje, że mamy pięćdziesiąt watów mocy, jest tu bateria osiem tysięcy miliamperogodzin. Natomiast to nie jest osiem tysięcy miliamperogodzin tak konkretnie, bo tu są dwa ogniwa, y, trzy przecinek siedem wolta po cztery tysiące miliamperogodzin, więc teoretycznie mamy cztery tysiące miliamperogodzin, ale cała pojemność baterii to jest osiem tysięcy miliamperogodzin. I też służy to jako battery bank, czyli jeżeli mamy ten kabelek U S B C i mamy na przykład U S B C telefon, no to możemy sobie podłączyć do portu U S B A, czy tam tego zwykłego U S B, y, i po prostu podładować swój telefon. I tutaj zrobiłem mały test. Okazało się, że musimy mieć cały czas włączony głośnik i połączenie Bluetooth i wysyłanie jakiegoś dźwięku, żeby się nie wyłączył przez pół godziny, bo ma tutaj taki timer, że po trzydziestu minutach bez sygnału po prostu się wyłączy i przestanie ładować. Jeżeli podłączymy sobie bardzo cichą muzykę i zaczniemy po prostu przesyłać i będziemy ładować swój telefon, udało mi się naładować e, mój telefon do, on, on miał cztery i pół tysiąca miliamperogodzin pojemności baterii, e, i udało mi się naładować około e, pięćdziesiąt procent baterii, od dwudziestu do siedemdziesięciu procent, a głośnik stracił siedemdziesiąt procent, czyli od stu do siedem-, do trzydziestu procent zszedł. Więc powiedzmy sobie szczerze, jakiś jeden telefon podczas korzystania utrzyma przy życiu przez parę godzin. Em, trwało to naprawdę długo. Zrobimy sobie, e, tam później birola, zobaczymy, ile to trwało. Ale jest taka funkcja. Jeżeli ktoś będzie miał problem, e, to może, e, zaistnieć na imprezie poprzez to, że naładuje ci telefon, pada ci telefon, no to ja puszczę muzykę, jeszcze ci naładuję telefon, zapunktujecie. Z bajerów no to ma wbudowany mikrofon, więc możecie sobie używać go jako zestawu głośno mówiącego lub po prostu wydawać komendy swojemu telefonikowi. E, no i oczywiście ma co? L E D R G B. Jak zainstalujemy sobie aplikację z Tronsmarta, to możemy sobie zmieniać equalizer, jak ma brzmieć muzyka, możemy sobie włączyć L E D. Tutaj na przykład mamy już włączone L E D. Mamy kilka różnych opcji, e, na przykład Fashion Party, Deep Breath i Karuzela. E, wiem, że jest jakaś funkcja, że jak gra muzyka, to te L E D też grają jakby, e, razem z muzyką. I też jest bardzo ciekawe to, że jeżeli ktoś ma taki sam głośnik S sto, to możecie je sparować razem i możecie grać to samo na tych dwóch głośnikach, co sprawia, że będzie dwa razy głośniej. Producent Tronsmart deklaruje, że przy pięćdziesięciu procent głośności bez L E D ów głośnik powinien grać dwadzieścia godzin. Powiem Wam szczerze, że odpaliłem go i grał prawie cały dzień, czyli to było ponad dziesięć godzin, e, na więcej niż pięćdziesiąt procent i bez problemu zostało jeszcze ponad pięćdziesiąt procent baterii, więc wydaje mi się, że jest to możliwe, aczkolwiek wiecie, jak jest z bateriami, czasami pod koniec po prostu lubi się rozładować szybciej, więc bierzcie to pod uwagę. Jeżeli chodzi o specyfikację, to zakończmy tylko ten temat. E, Zasięg to około piętnaście metrów Bluetooth i mamy też pasmo przenoszenia od pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców, więc taki raczej standard. Teraz zrobimy sobie eksperyment, puścimy muzykę, ja ustawię mikrofon i będziemy sprawdzać, jak głośno gra ten głośnik w porównaniu na przykład do telefonu albo do głośnika J B L. Przy okazji sprawdzimy, jaka jest różnica w equalizerze, to znaczy, który jest najlepszy. Ok, mam przygotowane mniej więcej, e, takie ustawienie.
To będzie piosenka Paris Funk. Ona jest na YouTubie, dam Wam linka, będziecie mogli ją sobie sami posłuchać. Tutaj mamy mikrofon, który jest skierowany w stronę głośników. Będę je wymieniał, żeby nie było, że jestem niesprawiedliwy. Na początku może sprawdźmy, jak to brzmi na iPhone'ie, żeby po prostu, żebyśmy mieli porownanie. Puścimy gdzieś około dwudziestej sekundy. Na maksa damy. No i to jest max, co iPhone potrafi dla przykładu, więc tutaj pokażę Wam tylko, że jest na maksa z boku tu, także basu tu, tu prawie nie ma. Dobra. Teraz puścimy to na J B L-u. To jest połowa głośności. Połowa głośności to już jest lepsze to niż max iPhone'a. Dobra, jedziemy na maksa. Jest trochę głośno, ale chyba dalej będzie mnie słychać, jak będę gadał do mikrofonu. No niestety basu to tu nie ma. Znaczy trochę jest, ale to już pewnie mówię przez to, że słyszałem, co ten głośnik potrafi, ten Tronsmart. Dobra. To jest minimum. dwadzieścia pięć procent. Tu już basik jest konkretny, powiem Wam. Tutaj już to słychać i czuć. Dobra, jedziemy pięćdziesiąt procent. Dobra, jedziemy na maksa.
Uff. No to jest głośne, to jest głośne. Yy, nie robiłem testu, jak będę mówił, to może coś powiem. Teraz coś mówię, nie wiem, czy ten mikrofon w ogóle to wyłapie. Pewnie wyłapie, ale będzie ciężko yy, zrozumieć to, co ja mówię, ale jest głośno. Więc podsumowując, za trzy stówki macie naprawdę konkretny głośnik, który naprawdę dobrze i ładnie gra. Ma ten bas, ma tej baterii dosyć dużo. Przy okazji możecie komuś naładować telefon albo sobie. Macie kartę S D, micro S D, sorry. Macie port U S B, macie port A U X, macie L E D y. No, aha, i equalizer jeszcze jest. No właśnie, przetestujmy sobie equalizer, bo to jest dosyć istotne. Ehm, dobra, wejdźmy sobie tu. Zmniejszymy sobie głośność do połowy, powiedzmy. I tu mamy aplikację. I teraz wejdziemy sobie w tutaj equalizer i tu mamy tak. Tu mamy zwykły equalizer. Mamy deep bass. Jest mocniejszy bas. Rock. O. Rock jak zawsze jest troszeczkę bardziej słychać te wyższe tony. Sound Pulse. Prawie to samo. Classic. Classic ma mniejszy bas. No i tu możemy sami sobie zmienić. Czyli na przykład możemy sobie podnieść bas. No i zwykły. Czyli korektor graficzny działa i zmienia troszeczkę jakby barwę tego dźwięku. Także to jest ważne, że to działa. No i też możemy zmieniać L E D y, albo możemy je też wyłączyć.
Możemy zmienić sobie, skąd chcemy słuchać i możemy też połączyć sobie w tej apce dwa głośniki, wtedy mamy stereo i brzmi to naprawdę kozacko prawdopodobnie. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Teraz możecie go kupić bezpośrednio na stronie Tronsmart za niecałe trzy stówki z darmową wysyłką, więc zapraszam, bierzcie póki są, na imprezę na pewno Wam się przyda. Dziękuję za uwagę, to wszystko dzisiaj, trzymajcie się, cześć.